Mam jedno krótkie pytanie przed obejrzeniem tego odcinka. Proszę napisz w komentarzu, jaki zawodnik jest największą niespodzianką całej naszej kadry narodowej powołanej przez Paula Sousa. Mam nadzieję, że napiszesz w komentarzu. A teraz zapraszam do odcinka. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Tym razem pod nasze skrzydło bierzemy Marsylię, klub, który jest bardzo utytułowany, który powinien walczyć co roku o mistrzostwo, ale w tym momencie coś się posypało. Wydawało mi się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, patrząc na poprzedni sezon, ale w tym momencie jest naprawdę spadek. Duża toksyczność w tym zespole, niedogadywanie się z trenerem, z głównymi piłkarzami sprawiło, że niestety ten klub popadł w marazm. My w tym momencie musimy odbudować ten zespół. Jak mogliście zauważyć, na samym początku pokazałem wam, jakim ustawieniem gra aktualnie ta drużyna, czyli pięć trzy dwa. Ja przede wszystkim będę preferował system z czwórką obrońców, trzech pomocników i trzech napastników. Wydaje mi się, że Mendes na lewą obronę to jest idealny transfer. Młody, utalentowany, z papierami na wielkie granie. Jak mogliście zauważyć, trzecie miejsce po dziewiętnastej kolejce pokazuje naprawdę dużą szansę, żebyśmy nawet powalczyli o Ligę Mistrzów w następnym sezonie. Tutaj niestety nie udało nam się zakwalifikować się do dalszej rundy Ligi Mistrzów. Zagramy w Lidze Europy, gdzie oczywiście powalczymy o zwycięstwo, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Potrzebowaliśmy jeszcze jednego środkowego pomocnika, który będzie takim fajnym uzupełnieniem tego składu, który ma naprawdę krótką ławkę rezerwowych. Pierwszy sezon to był niestety budowanie znowu tej struktury zespołu. Tak jak zawsze przy, przede wszystkim w tych przebudowach muszę ułożyć to wszystko od podstaw, żeby ta kadra była większa, żeby ci zawodnicy byli bardziej wyrównani i na koniec sezonu zajęliśmy czwarte miejsce. Ale zagramy w Lidze Europy, ale także zagramy w finale Pucharu Francji, co mnie bardzo zaskoczyło, patrząc na to, jakich rywali trafialiśmy przez całą naszą drogę, to naprawdę dobry, solidny sezon nam wyszedł. Czwarte miejsce, finał Ligi Europy. Zobaczymy, czy damy radę wygrać z Realem Sociedad. Ciężka drużyna, z większym talentem, wydaje mi się, aktualnie posiada właśnie drużyna z Hiszpanii, ale Arkadiusz Milik pokazał w tym sezonie, że jest naprawdę bramkoszczelnym zawodnikiem, co mnie bardzo zdziwiło, bo się nie spodziewałem po zawodniku, który dochodził do sytuacji, ale ma problem z wykończeniem, że tak dużo bramek może strzelić w całym sezonie i Milik pokazał niestety, że się czasem myli. Rzut karny niewykorzystany, jeden zero, a na szczęście później nasz zawodnik wyrównał, ale pod koniec Real Sociedad wbił w nas nóż po prostu w plecy i nie daliśmy rady odskoczyć, nie daliśmy rady powstać, żeby powalczyć o cokolwiek. O remis, który dawałby nam szansę w rzutach karnych na przykład. Nie daliśmy rady i troszkę podłamani z głową w dół pojechaliśmy na finał z P S G. Bardzo ciężki rywal, z którym przegrywaliśmy za każdym razem w lidze. W tym momencie musimy zrobić wszystko, żeby zwyciężyć i zobaczymy, czy damy radę. Oczywiście mówiłem swoim chłopakom w szatni, panowie, musimy dać się wszystko, musimy powalczyć w tym spotkaniu. Co z tego, że to jest P S G? Musimy dać się wszystko. Zagrajmy tak, Jak jeszcze w tym sezonie nie zagraliśmy, zagrajmy tak, żeby kibice byli dumni, żeby nasze rodziny były dumne, no ale niestety czterdziesta trzecia minuta Neymar, później Mbappé, to nie był zły mecz, ale niestety zdecydowanie większa klasa P S G sprawiła, że przegraliśmy. No i niestety czwarte miejsce to jest jedyny sukces tego sezonu. Oczywiście fenomenalny nasz skrzydłowy, który strzelił trzydzieści bramek, dziesięć asyst, ale Milik też miał dobry sezon, co mnie bardzo zaskoczyło. Drugi sezon miał być kolejnym krokiem, żeby udoskonalać całą jedenastkę. Oczywiście popatrzyłem na kadrę meczową i zobaczyłem, Payet ma już swoje lata, nie wytrzyma sezonu, dlatego przychodzi do nas Boga, który jest jeszcze młody, który może się fajnie rozwinąć, i Altay do nas przychodzi zawodnik z Turcji, który naprawdę ma duże papiery na bardzo wysokie granie, na wysokim poziomie. Zobaczymy, jak się rozwinie. Oczywiście Mandanda cały czas będzie pierwszym bramkarzem, ale w czasie sezonu będzie taka po prostu zmiana pokoleniowa i zobaczymy, czy po prostu da radę. Po pierwszej części sezonu sensacyjnie zajmujemy pierwsze miejsce, P S G minimalnie za nami. Oczywiście Lyon wydaje mi się, że już nie walczy o mistrzostwo, ale cały czas jeszcze będzie to groźna drużyna oczywiście. Mam nadzieję, że z P S G damy radę, ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. My oczywiście budujemy zespół krok po kroku, ale jak jest szansa po walczeniu o mistrzostwo, to czemu byśmy nie, musi-, nie mogli powalczyć? Jak mogliście zauważyć, przepiękna bramka, ale niestety się nie udało. dziewięćdziesiąt dziewięć punktów P S G, dziewięćdziesiąt dziewięć punktów Marsylii, ale niestety nie udało się zwyciężyć mistrzostwa przez to, że dwukrotnie przegraliśmy z P S G, jak się nie mylę, albo jednokrotnie. I wydaje mi się, że to był właśnie kluczowy moment, dlaczego nie zdobyliśmy mistrzostwa. Niestety z P S G cały czas nam nie idzie i cały czas czegoś brakuje, żebyśmy wreszcie odnieśli sukces, na który zasługujemy. To był świetny sezon Milika, dwadzieścia pięć bramek, ale także Boga się świetnie wprowadził. siedemnaście bramek potwierdza, że naprawdę to może być zawodnik wysokiej klasy. Jak możecie zauważyć, Mandanda już ma siedemdziesiąt siedem overalla, a Payet siedemdziesiąt trzy. To była dobra decyzja, żeby wzmocnić akurat te dwie pozycje. Drugi sezon był fenomenalny. To, co wyrabialiśmy w lidze, było po prostu genialne, ale ten sezon musi być potwierdzeniem naszych przekonań, naszych ideałów, że damy radę powalczyć o mistrzostwo i zobaczymy, czy tak się wydarzy. Arkadiusz Milik do nas dołączył za czterdzieści milionów, zawodnik, który był tutaj przez dwa lata, ale był tylko wypożyczony. Musieliśmy po prostu go wykupić. Wykupiliśmy, bo naprawdę był warty swojej ceny i Simach do nas przychodzi też bardzo ciekawy napastnik, bardzo uniwersalny, który może grać na prawym, lewym skrzydle, ale także jako napastnik. Ale przede wszystkim jest bardzo młody, utalentowany i może powoli wchodzić za rok, za dwa w buty Milika i o to właśnie mi chodziło, żeby taki zawodnik po prostu dostał swoje szanse. My zajmujemy trzecie miejsce po dziewiętnastej kolejce. Wychodzimy także z niełatwej grupy w Lidze Mistrzów. P S V naprawdę dało nam ciężkie warunki, ale daliśmy radę, awansowaliśmy i zobaczymy, jak ta przygoda Z Ligą Mistrzów będzie się toczyć. Oczywiście cały czas walczymy w lidze, żeby tam wywalczyć jak najwyższe miejsce. Cały czas gramy o mistrzostwo i praktycznie do ostatniej kolejki będziemy mieć szansę powalczenia, ale takie mecze jak z P S G, jak widzieliście przed chwilą, będą kluczowe. Ale niestety cztery porażki, dziewięć remisów, tyle samo punktów co Lyon, czyli osiemdziesiąt cztery, a P S G osiemdziesiąt siedem. Trzeci sezon nie do końca nam wyszedł tak jak powinien. Lyon do nas doskoczył, to była ciekawa rywalizacja, ale znowu coś zabrakło. Zobaczcie, w Lidze Mistrzów dotarliśmy do półfinału i Atletico di Madrid nas wyeliminowało. To był bardzo ciekawy sezon. Mendy na przykład do nas doszedł jako zawodnik, który był bez kontraktu, zawodnik, który da naprawdę dużą jakość. Arkadiusz Milik, po tym jak został zakupiony już do nas, dostał większe pieniądze, tylko dwanaście bramek. To był słaby sezon Arka Milika i tego nam brakowało, takiego zawodnika, który w pewnych momentach będzie strzelał te decydujące bramki. Tego zabrakło. Stworzyliśmy skład, który trzeba tylko udoskonalić. Tak można powiedzieć o drugim i trzecim sezonie. W tym momencie mamy skład, który spokojnie powinien walczyć o mistrzostwo, ale także bić się o Ligę Mistrzów, bo mamy na to papiery. Potrzebowaliśmy troszkę więcej doświadczenia, wydaje mi się. Mamy dużo młodych zawodników i potrzebowaliśmy tego odpowiedniego doświadczenia, żeby ktoś wszedł w szatni, powiedział parę mocnych słów, a może uspokoił właśnie chłopaków. Dlatego Lacazette do nas przychodzi, dlatego na przykład Neto podpisaliśmy kontrakt, będziemy mieć dwóch bardzo równych bramkarzy, a Neto wcale nie jest złym bramkarzem, jest bardzo solidny, może nie jest wybitnym, ale jest solidnym, a takiego potrzebowaliśmy, ale niestety przyszedł kryzys. Oczywiście dziewię-, trzydzieści siedem punktów, jeden punkt straty do drugiego miejsca, ale zobaczcie, jak P S G uciekło. Niestety w tym roku nie będzie walki o mistrzostwo, a tego bardzo potrzebowałem, takiego oddechu właśnie w lidze, żeby tam spokojnie ogrywać poszczególnych rywali i tego zabrakło i przez to też nie mogliśmy się gdzieś tam skupić na Lidze Mistrzów. Walczyliśmy oczywiście, chcieliśmy podbić Ligę Mistrzów, ale jednak tutaj liga nam ucieka, za chwilę możemy zagrać w Lidze Europy, jakbyśmy nie wygrali Ligi Mistrzów. Na szczęście sezon zakończył się na trzecim miejscu, więc będziemy walczyć cały czas w Lidze Mistrzów w kolejnych sezonach. A S Monaco nas wyeliminowało, a my doszliśmy do finału Ligi Mistrzów, gdzie zagramy z Liverpoolem. I ja wiedziałem w pewnym momencie, że chyba przegramy ten mecz, patrząc na umiejętności poszczególnych piłkarzy, patrząc na historię spotkań Liverpoolu, no to raczej mamy skreślone szanse, ale przy odpowiedniej dyspozycji naszych zawodników, przy wybitnej grze bramkarza, cuda się zdarzają i miejmy nadzieję, że taki cud się wydarzy tutaj właśnie w Anglii, bo tu jest właśnie ten mecz. Mam nadzieję, że ta drużyna w czerwonych strojach zostanie pokonana, a to nasza drużyna Marsylii zostanie dzisiaj mistrzami Ligi Mistrzów. To ona będzie najlepsza w całej Europie. Zobaczymy, czy to się uda. Zobaczymy, czy ta drużyna podoła, ale w trzydziestej pierwszej minucie Roberto Firmino strzał bramkę na jeden zero. W czterdziestej pierwszej minucie bardzo szybko padają dwie bramki, no i niestety nie udało nam się, przegraliśmy kolejny puchar. Te finały nie były dla nas, brakowało nam tego czegoś, tego specjalnego zawodnika, który umiałby kontrolować czasem to widowisko, umiałby wykorzystać pewne momenty gry. To niestety nam się nie udało w tym sezonie. Sezon piąty, czyli rozdział ostatni naszej opowieści przebudowy Marsylii. Naprawdę to była ciekawa przebudowa, ale niestety cały czas brakuje takiego happy endu, wreszcie zwyciężenia czegoś, co naprawdę zapisze się w pamięci kibiców oraz historii piłki nożnej. Potrzebowaliśmy troszkę bardziej dynamicznego środka obrony, dlatego do nas przychodził Fofana i drugi zawodnik na środek obrony. Griezmann do nas przychodził, jaki taki weteran, który chciał wrócić do francuskiej ligi, który chciał jeszcze o coś się pobić, a my potrzebowaliśmy zawodnika, który da nam odpowiednią jakość w meczach finałowych. Wydaje mi się, że Griezmann nie musi grać w każdym spotkaniu, ale w tych kluczowych powinien i z Milikiem naprawdę tworzył świetny duet. Wiemy, że Arkadiusz Milik umie grać w dwójce napastników, dlatego zdecydowałem się właśnie na Griezmanna, który jest bardzo uniwersalny, może zagrać jako fałszywa dziewiątka, może zagrać na prawym, lewym skrzydle, a jako nawet ofensywny pomocnik także się odnajdzie. Więc wydaje mi się, że naprawdę to był dobry deal. Oczywiście weteran, który prawdopodobnie zakończy karierę za chwilę, więc te pieniądze na pewno nam się nie zwrócą, ale w Lidze Mistrzów przez koszulki naprawdę może to dobrze wyglądać i wreszcie zdobyliśmy ligę, wreszcie to mamy, dziewięćdziesiąt siedem punktów i mecz kluczowy z P S G wygrany przed ostatniej kolejce. Wygraliśmy także Puchar Francji, z czego bardzo się cieszę, trzy do dwóch. W Lidze Mistrzów niestety przegraliśmy, jak możecie zobaczyć, z F C Barceloną, ale to i tak był fenomenalny sezon. Wreszcie podwójna korona, wreszcie korona we Francji i o to chodzi. trzydzieści siedem bramek Boga, Milik trzydzieści sześć, Griezmann dziesięć. Naprawdę dołożył swoje i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się naprawdę, naprawdę spodobał, bo to była długa historia z wielkim happy endem na sam koniec. Jak spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, a ja oczywiście Wam życzę miłego weekendu.